Dzień dobry i witajcie tego wspaniałego dnia. Ostatnie 2 tygodnie nie obfitowały w ciekawe wydarzenia, więc dzisiejszy odcinek będzie raczej krótki. Wyjątkowo ciekawy dla tych z Was, którzy chcą spróbować swoich sił jako pisarze, do czego serdecznie zachęcam, i całkiem ciekawy dla osób pragnących zapowiedzi i trailerów. Zapraszam do wysłuchania. Organizatorzy Łódzkiego Festiwalu Fantastyki Kapitularz 2023 ogłaszają nabór do antologii pod tytułem Dzień po najczarniejszej nocy. Hasłem przewodnim jest nowa wspaniała planeta, pozytywne wizje przyszłości. Co, trzeba przyznać, jest bardzo optymistycznym założeniem. Podobnie jak fakt, że za udział w projekcie nie gwarantuje się wynagrodzenia. Samo wyrażenie nie gwarantuje się wynagrodzenia brzmi mocno niepoważnie, bo albo pieniądze na nagrody lub honoraria są, albo ich nie ma. Jeżeli zaś chodzi o same wymagania, to prezentują się one następująco. Tekst nigdy wcześniej nie publikowany. Objętość do 35 tysięcy znaków ze spacjami. Termin do 28 lutego przyszłego roku. Oczywiście jest też kilka wymogów technicznych, ale te znajdziecie sobie w facebookowym poście, który zamieszczam w opisie. Wisienką na torcie jest jednak informacja, że organizatorzy życzliwiej będą patrzeć na teksty zawierające motywy związane z Łodzią. Magazyn Biały Kruk podzielił się z nami planami na przyszłość. Co prawdopodobnie najważniejsze, pojawiły się tematy numerów na przyszły rok. Tematem na czerwiec jest PRL w fantastyce. Tematem na wrzesień są kruki, a tematem na grudzień jest śmierć na śmieszno. Pod linkiem w opisie znajdziecie post dotyczący tych planów, a w nim daty nadsyłania tekstów, uzasadnienie wybranych tematów i kilka innych informacji. Muszę przyznać, że 2 z 3 tematów wyglądają dla mnie naprawdę ciekawie. Tylko PRL do mnie jakoś nie przemawia. Może dlatego, że zawsze kojarzył mi się będzie z absurdalnymi komediami, które oglądali moi rodzice i dziadkowie. I ciężko mi myśleć o tym okresie jako czymkolwiek innym, niż tylko zbiorze różnych dziwnych absurdów. I to nawet mimo tego, że wiem, że PRL-owska rzeczywistość wyglądała zupełnie inaczej. Co nie zmienia faktu, że wybór przynajmniej jest ciekawy i chętnie zapoznam się z efektem końcowym tych starań. Teksty. Dostępna do pobrania jest antologia opowiadań fantastycznych portalu fantastyka.pl o tytule Fantastyczne Pióra 2021. Zbiór liczy sobie 17 opowiadań, które są bardzo różne gatunkowo. Bezpłatnie antologię można pobrać w formacie EPUB, MOBI i PDF, a wersję papierową zakupić za niecałe 30 zł. Myślę, że warto zwrócić uwagę.
Fragmenty i zapowiedzi. Dostępny jest fragment powieści Kapłanka Chaosu autorstwa Justyny Komudy. Jest to drugi tom w serii Córa Lasu. Wydawnictwo Vesper zdradziło, kogo jeszcze z fantastyki chciałoby wydawać. Wcześniej mowa była o Wagnerze i jego cyklu o Kane'ie. Teraz czas nadszedł na Moorcocka i jego sagę The Eternal Champion, w skład której wchodzą trzy powieści połączone postacią głównego bohatera, Erokose. Jakkolwiek się to wymawia i odmienia. Mówiąc szczerze, nie wiem, co o tym myśleć. Z jednej strony Vesper wydaje książki w naprawdę dobry sposób. Z drugiej trochę ciężko mi uwierzyć, że faktycznie znajdą się chętni na zakup tak leciwych już pozycji. Bo o ile nie można odmówić Moorcockowi i Wagnerowi wpływu na fantastykę, o tyle nie da się nie zauważyć, że nie są jednak wymieniani jednym tchem koło Tolkiena czy Howarda. Wytwórnia Warner Bros. Pracuje nad filmem animowanym na podstawie książki Lodowy Smok autorstwa George'a R. R. Martina. To chwilowo wszystkie szczegóły, jakie mamy, co nie zmienia faktu, że i tak jest się nad czym zastanawiać. Po pierwsze, Lodowy Smok to bardziej opowiadanie niż książka. W polskiej wersji liczy sobie około 110 stron i jest bogato ilustrowane. Po drugie, jest to książka głównie dla dzieci. W jaki sposób zrobić z czegoś takiego godną uwagi animację pozostaje zagadką. Podobnie jak zagadką pozostaje, jaki styl graficzny zostanie zastosowany. Czy bardziej nowoczesny trójwymiar, czy raczej kreska imitująca ręczne ilustracje. Poczekamy, zobaczymy. Choć nie spodziewam się zbyt wiele. Disney opublikował finałowy zwiastun filmu Avatar – Istota Wody. Wygląda tak, jak się tego spodziewaliśmy. Jest ładny. Naprawdę ładny. Mam wrażenie, że pokazuje też wszystkie najlepsze sceny z filmu. Żeby jednak nie być zbyt wielkim marudą, to dodam, że fakt, że wygląda tak, jak się spodziewaliśmy, wcale nie musi być czymś złym. Pojawił się oficjalny polski zwiastun zadziwiającego kota Maurycego. Wygląda dokładnie tak samo jak anglojęzyczny trailer sprzed kilku miesięcy. Jeżeli zaś chodzi o to, jak brzmi, to nie jestem do końca przekonany. Sam Maurycy brzmi dobrze, ale reszta postaci będzie mnie musiała do siebie przekonać, zwłaszcza Kajtek. Wojciech Sedeńko zdradził na swoim blogu, że kolejną serią antologii, które wydawać będzie Stalker Books, będą antologie amerykańskich magazynów pulpowych. Antologie te zastąpić mają serię Złoty Wiek, której formuła już się wyczerpała. Książki wydawane będą w twardej, szytej oprawie w formacie A5, a więc pasującej rozmiarami do innych antologii wydawnictwa. Same okładki jednak będą, jak przystało na pulpowe magazyny, dość krzykliwe. Średnia objętość książek to bardzo wstępnie około 400 stron. To ciekawa koncepcja i będę ją śledził z uwagą.
Już 6 grudnia ukaże się książka Marcina Mortki pod tytułem Koszyczek dla Doli. Na ile jestem w stanie stwierdzić, jest to dość krótka książka, mająca wprowadzić czytelników w świąteczną atmosferę. W treść powieści wpleciono 6 bajek opowiadanych przez głównych bohaterów serii Drużyna do zadań specjalnych. Książka ukazuje się w ramach SQN Originals, więc można ją, teoretycznie, dostać tylko w sklepie SQN i na targach. Link zostawiam Wam w opisie. Sami zdecydujcie, czy fantastyczno-świąteczna atmosfera jest czymś, co chcecie kupić. Pojawił się trailer trzeciej części Strażników Galaktyki. Mnie osobiście się spodobał, choć to może dlatego, że nie znam komiksów i nie mam zbyt wysokich oczekiwań. Poza tym, każda wymówka, żeby wrzucić Groota i Rocketa do odcinka, jest zacna, więc link do trailera macie w opisie. Pojawił się kolejny trailer Dziedzictwa Krwi. Jest źle. Żeby to zobrazować, zwracam tylko waszą uwagę na fakt, że w chwili, kiedy mowa jest o złotej erze elfów, na ekranie widać standardowe średniowieczne miasto. Duże, brudne i zupełnie bez zgody z naturą. Absolutnie nieelfickie. I to już wszystko, co mam dla was w tym tygodniu. Pozdrawiam i do usłyszenia za tydzień. Paskud.